Trenowałem tylko spray code,
Zabili babę.
Na deathmatchu?
spray control, hit
Dit, dit.
Na, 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 na deathmatchu był.
meczu.
Spray control? No to sprawdzimy, jaki masz.
A ty, a ty z angielskiego masz co, A jeden czy co?
<laughs>
Deathmatch.
O, tobie śniłam.
Proszę, ja ciebie byłem dzisiaj na deathmatchu.
Na deathmatchu byłem dzisiaj.
Oj, se podniosę aż monitor. To ja mam z tyłu przyklejone, kurwa, w tym monitorze. Skurczyny.
Naklejka.
No ale nie wiem jaką.
Ja wiem.
Po nogach jeden.
Hyun Legend. E!
Jeden, jeden dostał ode mnie zadara. Kurwa, blokujemy się.
Ej, co my robimy?
Oj, oj, oj. Niedobrze, ale oni są obici, panowie, czuję to.
Niebieskie kwiaty kolce, niebieskie kwiaty kolce.
No i chuj. Niebieski kwiat i kolce.
Co to jest, niebieskie kwiaty kolce?
Ze Shreka. Osioł tak gadał.
Shreka, no.
Daj.
To ja daję, daję smoka C T, jak wyjdziemy.
Nie ma lampy.
Ty, Patryk, chyba znasz jakiegoś innego Edwarda.
Nie ma nic. Na czysto.
Ten ten view model szpetny? Na jaki? Wklejaj się.
Ty!
O.
Ole wam dał.
Dawid, co ty zrobiłeś?
No.
O.
O kur...
O.
O kurwa, ty!
O.
Dzień dobry.
O kur...
Ej, dobra, ja myślałem, że ty granaty kupiłeś.
Dobra.
To.
Odpaleni są, pozdro.
Odjebani sto procent.
Bez flesza to nie ma chuja.
Dobra, spokojnie. Pierwsza runda jest też rozgrzewkowa, teraz dopiero damy. Kurwa. Cygus tak zwany. Pozdro Cygus dla ciebie.
Nie mam git wszystko.
Tylko ty.
Dawaj, kuń legend, ja się nie boję, pato. Nie ma.
Do prawej, jak flash tam.
Short, short mi...
Siedzimy, kurwa, zabunkrowani.
Short mid.
Daj, kucnij, kucnij. Patrz o plecy.
Jebać to.
Gala, biga. Dwóch gala biga.
Ty kurwa.
Plecy jedzie chłop.
Kuniold ma aferę.
O, plecy.
Bez.
Nice.
Po headzie w besie, ty! Co jest, kurwa?
Ja mam czternaście hapsa.
Wyjeb mu, kurwa, Jacob!
Jeden po dwóch diglach, jeden po dwóch diglach.
Wyjeb mu!
Nie mogę.
Kurka wodna.
Ej, dałem heada z Digla za dziewięćdziesiąt dwa i
Zdarza się.
Dobra.
Zdarza się najlepszym.
Coś się wczytuje, a to Pongowska się wczytuje, czekajcie.
Daję flash. Galę pikował wcześniej, gala wcześniej pikował.
Ty.
Leży. Pchnijmy, pchnijmy, jak już zabiliśmy.
Mogę dać mi to...
Dawaj, Kuba, leci.
Spalili mnie, spalili mnie.
Dwóch B, dwóch B.
Jak to
Oni
Chuj, nie
u mnie
dorzucili galę.
przypaliłem.
robota, dorzucili.
Ej! Site na A jest!
Na, na screamie, na screamie. Daję jedynkę
Ja zamykam B.
Side, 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 side.
pod wyjście.
Ta, jest bez.
Plecy już, plecy już, plecy, muszę.
Mam B, mam B.
Rozjemy go.
Mam B. Mam B, mam B, mam B.
Plecy leży. On ma B.
Mam B.
Super.
Brawo, panowie.
Mamy.
Ja P D, ski B D.
Daj mi kałacha, proszę.
Flesze dajcie.
Trzymaj.
Jedź.
Dzięki, mordo.
Ej, no ściście to!
Hmm.
Ej, Bandy, czego ty masz trzy trzysta i nie grasz granatów, ty kurwa jebana?
Flash, flash.
Zajebałem się.
Dałem, dałem.
Przepraszam.
Nie wiem, jak wy to fleszujecie, że...
Daj.
Smoka.
To jest taki z łapy, chuj wie co on wpada.
Ja palę za B S.
Ej, chujowy, chujowy.
No chuj, dorzućcie.
Bez, bez, bez! Lagala, kurwa!
Fleszuję za was. No weźmy, nie stójmy, ej.
Dorzucam jeszcze. Ale screama.
Jeden gala.
Leży long.
Nice.
Super, David.
To myszka. Ajkos? W pokoju na
Brawo, panowie.
O, ale baniak, kurka wodna.
kanapę.
Siajucha.
No jest rozgrzany.
A nie, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
Ale ten deathmatch dał, kurwa. O ja pierdolę.
Masz myszkę.
Dał?
<laughs> Chodzisz, no.
Dał, dał. Chodzi w chuj.
Ja daję smoka bram.
Chcesz flesze trela?
Dolny może dać.
No, flashnij.
Dorzucam.
Ta, może. Mida dojechał.
Nie ma. Uważaj, Kuba mi.
Mid.
Ja do mida, ja do mida, ja do mida.
Jest, są.
Jechał do lewej.
Ale k***a, spray.
Ja jestem na B, aha.
Smoku chyba.
Do prawej jeszcze jeden.
O kurwa, ty!
Jest, jest, ciemnia. Jest przed tobą tam.
Dla mnie nie przeszkadza taki view model, widzowie.
Padę ci pod galę.
Super, Marian.
Mariana.
Marian!
Nie no, ale film model masz,
No wyjebał mi, oddawałem strzał tej kur... Ale chyba przez bramisko dostał.
że ci zasłania połowę ekranu.
Patrzę krosa.
Jest, no kurwa, śmie... No i mi wyjebał, w dziurze siedzi. No, ale.
Dziurne.
Leży. Ma kurwa tego.
Gala górna.
O kurwa, ale niefartownie.
Ja mogę
Super, Dawid.
A ja pierdolę, mnie złapał teraz,
podejść, mogę podejść pierwszy.
Złapał cię niefartownie.
kurwa.
Ja mam pakę.
Kiedy pierwsza basa
Ja daję smoka i od razu
Dwóch, dwóch tunele,
pomogą.
czekam do B S-a. Oj, góra!
dwóch tunele.
Ładnie, Marian. Jedź, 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 jedź. No nie ma co już.
Hm.
Aj, za side'em.
Dostał. Nie. Ej, nie polała się krew z niego, kurwa?
Nie, nie polała, nie polała.
Dziękuję, Awik, za subika.
Mid, dojechał mid, dojechał mid.
Ta, jest mid, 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 mid. Na blisko, uważaj.
Dawaj go.
Fleszuję, fleszuję, czekaj, fleszuję. Dobra.
I jeszcze jeden przez smoka mnie zajebał z mida za wupą.
Co to tu kurwa?
Leży.
Śpi, śpi, śpi.
Tak, tak,
No kurwa,
Zabiłeś?
tak, tak.
myślałem, że to...
Najda rzucił na longa, więc jeden long.
Smogala, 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 smogala. Na blisko, do prawej, do prawej, do prawej, do prawej.
Ty i dolna, i
Dolna.
Dolna.
dolna, przed chwilą go nie widzę.
A kurwa i jeszcze...
Dolna, dolna.
Dopiero dwudziesta druga, coś jeszcze przegramy. Myślę, że jeden zagramy, no z tym włącznie. Marian, robisz to.
Trochę czasu mam mało.
Ale sunie tam po podkładce.
No kurwa, mam trochę za mało tego sensa.
Musisz sobie, musisz sobie zamiatać, musisz sobie
A.
No i dobra, ja dwóch kurwa pedofili trafiłem przez bramę.
zamiatać, kurwa.
Minus siedemdziesiąt cztery, minus siedem, minus siedemdziesiąt trzy.
Do prawej. Pod iglu. Jest picie, pit, pit, pit.
Dostał jeszcze ode mnie.
Jeszcze pit.
Piknął jeszcze z
Pit cały czas.
Leży,
Ale śpi.
longa jeden.
leży, leży.
To dwóch leży, to...
Jeden chyba plecy dojechał.
Side.
Ta, już galę podkrócę.
Glejak mnie rozjebał.
O kurwa, ale się wystraszyłem. Ja daję bramę, czekaj, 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 brama leci.
Eee, dwu... Jeden może skracać dolny, uwaga.
Jest dolna, Major mnie rozjebał.
I.
Pamiętajcie, że macie dolną.
Dolna, dolna.
Celowany tak.
Kurwa, blokuje ktoś.
Jest obity trochę.
Timing.
Dawaj, boksik. Ajajaj.
Kurwa, biało,
Kurwisko.
Ten na
biało.
Możecie wyjść i trzy dwa spróbować zajebać.
szorcie obity, na szorcie jest obity.
B, B, chodźcie, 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 B, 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 B.
A wupa będzie z mida.
Mid i short będzie.
Musisz smoka dać bramę jakoś. Masz. Oj chuj.
W sajdzie jest!
Nie wychodź, nie, nie, cancel, cancel. I P, kurwa. Na midzie, no top midzie, patrzy Xboxa.
Umiesz jakiegoś smoka rzucić? Dobrze.
Zajebałem go.
Aj.
Short będzie na bank. Gdzie ta paka leży?
Weź pakę.
Mam.
No i jeden B był z eską.
Kurwa!
Gdzie?
Wcelowany. Za
B
A gdzie?
boksem był na sajcie.
są A W P. Masz Polaka.
Brawo!
Oj.
Dla,
Ostatni B.
Jeden na jeden.
ostatni B.
Belas, Belas, Belas był.
Palaka mu kurde w C T.
Nic mu nie daje.
Oj kurwa, odjebałeś teraz.
Czemu?
Mm.
No i chuj mi gadacie temu. Myślałem, że od C T mi może zajść, bo taką dostałem informację, Palak C T już odjebałem.
No ale no to lepiej jakbyś sobie plantował za tą grubą z lewej. To cię ani nie, skok nie zabi.
Ale ja chciał i tak się wczerować w short. To jak to jest?
Jest gala, jest gala, pod skaucie, po skaucie gala.
No.
Dawaj, boksik, dawaj, dawaj, dawaj.
Jebać tego kurwa pedofila.
On jest w skaucie.
S C P U go powinno kurwa zajebać.
Kałacha Seba?
Wychodzimy mida? Free mid. Wychodzimy mida? Free mid.
Kurwa, plecy!
Plecy!
Pójdź go w...
Pany, kurwa, łok.
Leży.
To nie wiem co idziemy, kurwa.
Macie jednego B.
No ale i ten gala jest, ten, ten gala dalej żyje.
A W P gala, no.
Nie, gala żyje, no. Mid jest minus.
Gala jest po skaucie chyba.
Dajcie smoke to B i chuj. B to B.
Czekaj, czekaj chwilę. Ja sprawdzę, czy jeszcze górny nie króci. Ty. Nie wiem, czy dwóch teraz nie jest.
Ja mam smoka jakiegoś.
Chodź, chodź gale. Nie, Mida skrócił. No właśnie.
Ale kur...
No i to wiesz, gdzie jest.
I on jest chyba po skaucie ogólnie, do prawej, C T słyszałeś.
To A W P w ogóle.
Smoka możesz dać na wyjście.
Zamierzam.
Uważaj.
Chłopie, kurwa.
Myślisz, że tak bezpiecznie zagrać? <laughs>
Uważaj, żebym mógł tunel jeszcze za tobą pójść.
Lepiej wejdź to, no.
Jak ja tu przy... jak ja przebijam w to. Dobrze, co?
Awka masz na idzie.
Ja pier...
Nie chcę to ja W P.
Ładnie, ładnie.
Ładnie.
Nejda pod giry dostałem. Myślałem, że
Kurwa, ja też.
Uciekł.
będzie palak.
Fleszuję. Za nas. Uwaga.
Tunel, dolna. Oni wiedzą, że to nie B.
Znajduję was.
Dwa.
Leży bez.
Do plecy.
Plecy dwa digle dał.
Ale dał w ogóle dwa digle, co?
No kurwa, akurat się obracałem.
Gala dwóch. Leży dwóch gala.
Dwóch gala, śpią. I las...
Smoke, smoke, smoke.
Lag. Long, long, long.
On.
Dwóch.
A dwóch?
Kurwa.
Dwóch od longa, no. Znaczy jeden z seta chyba, przy... nie.
Ja myślałem, że jeden na jeden.
Ta, jeden przebił setę.
Jeden do prawej.
Rozpalasz go, to jest z digla.
Wziął broń.
Nice.
Brawo, Dawid. Zimna krew.
cztery K z Digli, cztery K z Digli wyjebali, kurwa. Biała broń.
Dasz bramę?
Dobrze dali, no.
Trela?
No.
Ja rzucę, ja rzucę, mogę rzucić z ręki, a. Ej, Mida dojechał jeden, Mida dojechał.
A nie, okno dałem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tunel, tunel idzie, tunel jeden. Kuba.
Mógł wyskoczyć okno.
Tunel, Kuba.
Smoka w bramę dorzuć. Box. O kur...
Dwóch tunel, dwóch tunel, dwóch tunel. Dwóch tunel wychodzą.
Kurwa, już mi info dali.
Bramę widziałeś.
Obity, raz tunel obity, obity, obity. Nice.
Brawo, brawo.
Nie, no dwóch.
Marian!
Patelnia kok z ziomkiem, patelnia kok z ziomkiem.
<laughs>
Ej, fake, to B raczej, raczej.
B, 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 B jest, B.
Under uważajcie.
Biegnę.
Albo długą wjechali.
Idźcie dwóch od trupy, ja idę od, od tego.
Oj, tyle.
I?
Smoke.
Na was.
Twierdza.
Jeden wskakiwał pod oknem.
Jadę boksik, czekaj. Typ! Ej, chłop na respie,
Jeszcze jeden tu.
No, bez.
macie dwóch tylko. Jed...
Kup
Dawaj, dawaj,
Brój to, brój to, brój to,
brój, brój,
dawaj!
Brój,
brój, brój,
brój to,
brój, brój, brój.
brój, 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 Marian.
Biegnę.
Nice.
Nice.
Ale rozdałem, kurwa!
Rozumiecie, że ja przebieg...
Ej, ustawka nam idzie! Uważajcie, double doorsy dwóch.
Nie umiem strzelać tym gównem jeba.
Jeszcze mieć zero ma, zero ma. Ale skurwione zostało koncertowo.
Gram ich do sajta.
No i chuj.
Tak dlatego się zastanawiałem, Famas czy też cierwo.
Oni wyszli?
Famas jest teraz dobry ogólnie, bo dostał boosta jak coś.
Ale ustawkę.
Nie widzę jeszcze od tego. Gusa nie widzę, oni muszą być...
Kurwa, short.
No już odjebali, kurwa.
Ja p***ole.
Ja też odjebałem plecami.
Tak.
Dolna gala.
Wchodzą ci, gale.
Gala. Ślepota mu najebał.
Tyle.
Kurwa, chodź już plecy dwóch ba- long, no.
A, long.
No tak, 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 ale...
Bandura to ma.
Long gala mid.
No, no to eko. Długa, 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 dużo.
Mogę dać wam też flesza. Jak zeskoczycie tutaj. Jak zeskoczycie. Daję do lewej, dalej, dalej za, za B S.
Wszyscy długa.
Oni mają biało.
A.
Aha, no tak.
Tam bus w ogóle bo poleciał.
Jeszcze długa. Dobiega, dobiega. Przy tobie gdzieś.
Ej, chłop, kurwa, ja myślałem, że to nasz.
Co? No jak to jest?
No kurwa!
Ja pierdolę.
Wrzut i daje heada, no kurwa, przecież teraz nie pojedzie.
No dwóch obitych po diglu, no kurwa!
On mi pojebał w smoku banie, kurwa.
Pali, ja flesza mam jednego,
A W
I czekamy,
jak coś daję
P nam idzie?
i czekamy.
jednego. Leci flash, potem flash musi się wychylić. Bum.
Nie ma, ja zostanę.
Dolny jeszcze jeden chłop jest.
Dali, dali, no.
No.
Ja to przebijam.
Ja, ja podjeżdżam tego tu.
Pio.
Ale mi wyjebał.
Palili longa.
No.
Pio.
Ale mi wyjebał.
Palili longa.
Singiel.
Gala leży.
Podchodzę dolną.
Jeden gala, jeszcze gala. Nie ma, nie ma.
Brawo, bandit.
Ej, podest!
I za grubą.
Za grubą, no!
Podest.
Poczekaj, poczekaj.
Wyjeżdżać? Masz też?
Razem.
Dawaj teraz.
Nice.
Xbox, nice.
Brawo.
Super.
No Xbox, kurwa, znaczy gruby.
Super, panowie, komunikacja, akcja, reakcja. Kurwa, mać.
Cześć Kolumbijczyk.
Dolna.
Wyszedł chyba, nice.
Gale wszedł, gale wszedł.
Ale odjebałem. Dwóch B, dwóch B, dwóch B, Kuba, wychodzą, wychodzą.
Ta, jeden wraca z gali.
Kurwa, nie trafiłem.
Mit jest, kurwa, mać. Nice, dwa na dwa.
Dibi, dibi, kurwa.
Uj, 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 pięknie, dwa na jeden.
Nice.
Biegnę.
Gala chyba, nie wiem czy gali go nie ma.
Last B chyba.
Nie, B.
No co ich za chłop
Last B, last B, last B.
Idę od tunelu, idę od tunelu.
podskoczył i takiego rogala zawinął, kurwa.
Co?
Podest, no.
O, o kur...
No. Musisz tu wyjechać.
O!
Nice.
Brawo, Marian, ja pierdolę.
Aha.
Nie wiem, jak
Biegł do przodu head i
Ej.
Ja
to siadło, nie?
chuj.
też nie, ja też nie. Ale czas...
Ej, ja się czuję, jakbym się pierwszy raz ruchał, nie?
Weź, weź A W P.
Wezmę, wezmę, wezmę.
Ja nie wiem, co robić.
<laughs>
Flashuję drugi.
Bez, bez smoku.
Oni B jadą.
Leży.
Marian, czemu?
Kurwa, mać, mam biało cały czas.
Jadą, jadą, no.
No ale to musisz odwracać, kurwa.
Nie no, odjeb...
Zrzucają, zrzucają.
Jadą.
To jadą.
Pomocy.
Jeszcze jeden long.
Idę.
Jeden B.
Pomóżcie, moje jest lipa, nie wychylaj.
Ej, galę słyszałeś, Kuba, chyba.
Gala, gala, gala.
Gala i long.
Dobrze.
Marian.
Czekaj. Pa.
Na pewno jest gala?
Jakiś śmieć!
Podniósł broń, podniósł broń na longu. Paka.
Dawaj tą galę szybciej.
Dobra, biegnę na pełnej.
Dawaj, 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 biegnij boksik.
Tam jest na tym.
Prawo, prawo, prawo.
Jeden ma zero, Marian go zajebał mu z cztery hity. To ten, to ten.
Ty, przyszedłeś, ty przyszedłeś ogólnie cały ten?
Do lewej boksik wypierdoli.
Ca cały short?
Co tam?
Ej, w smoka mógł ci wejść, Kuba, Kuba w smoka.
Wszedł w smoka, Kuba w smoku, w smoku.
Ale mi wyjebie zaraz z mida.
Window bar. Nice.
Las, B.
No jak chuj, ale on tupał galę.
Ej, las to jest ten obi.
K cztyři rolek podtržítko nula devět set šest.
To on jest ze skip na hita, nie?
Daleko jesteście.
Szpalaka.
Do...
Jest po prawo, jest po prawo, tak właśnie kurwa mi się wydawało.
Je rychlý sedm S.
Ładnie, Bandy.
O kur...
Myślałem, że go zabiłem.
piętnaście H.
Ej, ej, myślałem, że go zabiłem.
czternaście H P.
Ja mu dałem,
Karolek, dzięki za siódmy.
Rozumiesz?
ja mu dałem siedemdziesiąt jeden w pięciu jak coś.
S Z C Z E C I N pięćset.
Kurwa, po prostu go.
Jest mid, uważaj.
Do lewej powinieneś swinga p***ć mu.
Flash B.
Po skaucie. Śpi.
Mi pomóż!
Kurwa, no jak?
Kurwa, Marian kręci kierą.
Jeszcze jeden.
Ile z tego pięć C?
A, nie wiem, chyba nie dostał.
Kurwa mać, no.
I awantura. Idę kurwa po broń, chociaż może się uda.
Ej, przepraszam.
No.
Ej, przysięgam wam, że myślałem, że go zabiłem.
<laughs> No wiemy. Bijać.
Ja robię plecy od spawna.
Dalej jest A W P kurwa, spawn jak coś. Może go za, za Marian, ta, ta, zajdź go.
Że w ciemni tak jakby?
Jeszcze.
Dawaj, Marian, najeb go.
Ale jest ku...
Jest już gala. Jest już gala.
Lol.
No bo ja miałem respa pod B, ja miałem smoke.
Cicho.
A, to nie Dawid, to kto to? Boom.
Long, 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 long. Long.
Jak my mamy Bardzo chyba najebał się.
Nice.
Czego żeś mi nie pomógł?
Cicho.
Chciałem, ale ja ci granaty rzucałem.
A to ty byłeś, ja bo, bo, chciałem bandurę wyzywać.
No.
Ban, bo
Jak ty, to przepraszam sobie.
Cicho!
smoke dają.
Awka na longu last.
Ja idę B.
Idź B, ja tu zostaję.
O.
Gala.
Ty kurde.
Tak, defuser nie było.
Niestety.